Będziecie się tak cieszyć nią. Będziecie siedzieć w niej, kawkę pić, a potem nie będziecie mieli gdzie usiąść. I też go troszeczkę podleję zaraz. Znaczy, oczywiście jak w domu macie, to tak nie za bardzo, bo...
I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy nowy
Smerfy.
Kulfon, Kulfon, co z ciebie wyrośnie? Martwię się już od tygodnia. To się nie martw, to się nie martw. Zębów nie myjesz, kolegów wciąż bijesz. O, dziurę masz w najnowszych spodniach. Przestań. Nikt jeszcze nie wie, co ze mnie wyrośnie. Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie.
Wróciłem, patrzcie oczywiście czym karmię. Karmię. Mila Jara kompleks. Nie walimy tego nie wiadomo ile. No dobra, temu też można by było sypnąć trochę. Zobaczcie, jaka susza. I też go troszeczkę podleję zaraz. Czy tam wianecznikowi. Powolusieńku tak można cykać. Oczywiście jak w domu macie, to tak nie za bardzo, bo w domu tak wam słońce nie wejdzie, jak już tutaj zacznie wyłazić. Znaczy wyłazić, no po prostu ja mam większy dostęp do światła miejąc szklarnię. Każdy, kto ma, tak da tego trochę nawozu. I to też wszystko zależy od temperatury. Bo poniżej dziesięciu, jak ktoś trzyma rośliny, to po co to w ogóle nawozić? Jak to kurde nie będzie rosło. Na tą obecną chwilę nie jest dziewiętnasta, jest około godziny jedenastej. No jest trzynaście siedem stopnia. A tak dzisiaj słońce wyłazi i się chowa, nie? No i jak dowali tu czasem, to jest ponad trzydzieści stopni. Wchodzę, czekajcie. Zebrina Rojo elegancko zimuje. Też by się przydało o niej nagrać. A nie w kółko o tych welutinach, tylko kręcę o tych, bo one najbardziej są szukane, można powiedzieć. Na tą obecną chwilę. Zobaczymy, czy coś ruszą te obcięte, z czasem wam dam znać. Chociaż kurde, tamten taki zdechlak. O, już sika tam. A, kij tam, niech będzie. Ktoś tam pisał mi, że co, zdycha. No zdycha, Rigida drugi rok tak wygląda. Nie wiem, co jej jest, już chyba, chyba nie zatrybi. O, sadzonki czekają. Wyriegatki. A tu mamusia, patrzcie. Widzicie, jak troszkę liście omdłe są? No to wiadomo, czemu są omdłe. Zmiana, czekajcie. No przerąbane, powinien mieć trzecią rękę. Cholera jasna. Trzeba podlać. Oj, tamte trochę.
Tutaj to już ciepło, jak słońce wyjdzie, to tu ze trzydzieści pięć stopni potrafi być. Ja już pod, po, zaczynam ogólnie wszystko trochę więcej podlewać, żeby to już trochę ruszyło, nie? O, tu zdech Burmese Blue, ale patrzcie, o, widzicie, zdechnie jeden, wyjdzie sadzonka. No i tak to leci. No dobra, to na tą chwilę starczy. No i zawsze jak coś mi wody zostanie, to mata tam. No, dobra, bo kurde, idę, idę zmontować ten film. Spróbuję go tak śmieszniej zrobić. W sumie to ostatnio to cały czas tak śmiesznie coś zrobię. Do grupy zapraszam, oczywiście tam się dzieje, czasem odpalam na żywo, ale nie wychodzi. Blokują tam coś, <laughs> kurde, masakra. O, następna brugmansja, masz trochę wody. Pij, dziadu. O, ciasno, już mnie to denerwuje, naprawdę. Ciasnota tutaj to jest kosmos. Także buduj szklarnię, budujcie szklarnię. Będziecie się tak cieszyć nią. Będziecie siedzieć w niej, kawkę pić, a potem nie będziecie mieli gdzie usiąść. Powodzenia, trzymajcie się.
Na razie.